Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia z nowymi filmami.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś sobota, a jutro niedziela, kolejna niedziela w przedpościu, niedziela Sześćdziesiątnicy, a w tradycji naszej polskiej ludowej zwana Mięsopustną. Jest to niedziela, która przypomina nam o zbliżającym się czasie Wielkiego Postu, a więc warto pomyśleć, czy już mamy ustalone praktyki ascetyczne, czy mamy ustalony nasz post, którego podejmiemy się w Wielkim Poście. Oczywiście nie tylko mamy umartwić nasze ciało, ale także mamy coś uczynić dla duszy. Ale po co to wszystko? Po co to umartwienie, po co więcej modlitwy w Wielkim Poście? I tutaj najważniejsza jest motywacja. Jaką ja mam motywację, by się tego podejmować? Po co ten cały wysiłek? Motywacja, jeśli nie jedna jest, to przynajmniej najważniejsza i jest to zbawienie naszej duszy. Życie wieczne. Tylko kto teraz myśli o życiu wiecznym? Kto ma taką motywację, by co, jakiś wysiłek czynić dla zbawienia duszy? Przecież tyle mamy planów. Może ktoś czeka na dziecko, które jest w drodze, ma się urodzić już niedługo. Może przed kimś egzaminy jakieś ważne, wybór studiów, drogi życiowej. Może ktoś buduje dom, za trzy lata się do niego wprowadzi, nie może się doczekać. Jakieś wakacje zaplanowane, cokolwiek. Mamy tyle planów. Za rok, za pięć lat, może nawet za dziesięć. I wszystko dobrze. Ale w Środę Popielcową, kiedy przyjdziemy na mszę świętą, kapłan nałoży na naszą głowę popiół i wypowie słowa: pamiętaj, że z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Pamiętaj, człowiecze, że jesteś tylko prochem. Dzisiaj jesteś, a jutro cię może nie być na tym świecie. I te starania nasze, jakkolwiek na pewno dla nas istotne, to przecież nie najważniejsze. I oczywiście warto mieć plany życiowe, warto planować, warto życie aktywnie spędzać. Ale jeżeli zaniedbamy zbawienie wieczne, jeżeli zaniedbamy troskę o duszy, duszę, to na co to wszystko? Na co te wysiłki, skoro dzisiaj jesteśmy, a jutro może nas nie być? I właśnie dlatego Wielki Post, dlatego to umartwienie, dlatego czynimy coś dla naszej duszy, dlatego ten wysiłek. I dzisiaj chciałbym zwrócić naszą uwagę właśnie na drugi aspekt. Nie tylko postu, umartwienia dla naszego ciała, to o czym mówiłem ostatnio, jakieś wyrzeczenie, ale modlitwa, czyli uświęcenie duszy. Uświęcenie naszej duszy. Co zrobimy dla uświęcenia naszej duszy? Jak wyglądały będą nasze praktyki modlitewne? Wielki Post proponuje drogę krzyżową, gorzkie żale.
Może y, będziemy uczestniczyć we mszy świętej nie tylko w niedzielę, ale coś damy z siebie więcej, w tygodniu przyjdziemy. Warto się nad tym zastanowić, jak będzie wyglądała moja modlitwa, jak, co konkretnie będę odmawiał, z jaką częstotliwością. To musi być konkret ustalony, ale także pamiętajmy o rozwijaniu naszych cnót. Cnoty są bardzo ważne w drodze do życia wiecznego. I właśnie te nauki, które rozpoczną się od Środy Popielcowej, mają być pomocą. Nie mają tego zastąpić, co, czego się podejmiemy. To ma być pomoc, coś dodatkowego, co właśnie będzie dla naszej duszy, dla wzrostu naszej pobożności, uświęcenia naszej duszy. I dlatego zachęcam do uczestniczenia w rekolekcjach wielkopostnych w, w swojej parafii, czy gdzieś w wybranym miejscu, bo są różne propozycje. Nie rezygnujmy z tego, a te nauki niech będą dla nas pomocą. Także wykorzystajmy te ostatnie półtora tygodnia przedpościa na konkretne ustalenie naszych praktyk ascetycznych, by nie zmarnować tego czasu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia z nowymi filmami. Bóg zapłać za Wasze wsparcie, to dzięki niemu nauki katolickie mogą się rozwijać. Dołącz do naszej listy mailingowej. Link do zapisu w opisie filmu.